Także kolejny odcinek miało być fajnie, miało skończyć, miał padać śnieg miał od rana do jedenastej, jest za dwadzieścia jedenasta, jest totalny rozpierdol.
Jest biało.
Totalny, jest totalny rozpierdol, totalny. Nie wiem, jak dzisiaj będziemy robić rajdy. Ale na pewno zrobimy jakiegoś rajda, na pewno pojedziemy po jakiegoś Pokemona sto procent. I właśnie skończymy śniadanie w maku. Kurwa, samochód się ślizga, samochód się ślizga, jakbym jechał na łysych oponach, nie? Także... Nawet jak będzie jakaś setka, że za pół, że ma pół godziny, to <laughs> za chuj nie wiem, czy kurde zdążę po to dojechać. Na razie jadę po tego. Jadę do Rossmanna kupić parasolkę, bo muszę zrobić pomnik macierzyństwa w Parku Oliwki, Oliwskim. Bo z tego co pamiętam, to tam jeszcze nie robiłem yy, rajdu w tym tygodniu, a dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj może będą kolejne, ro, będzie kolejne rozdanie ex-rajdów. Nie no, jest tragedia, ja mam kurde. Opony zimowe Pirelli, ja się ślizgam, jakbym kurwa na łyżwach jeździł. Tragedia. I pamiętajcie, to jest Gdańsk, to nie są góry. Także do zobaczenia na rajdzie albo na setce. Jesteśmy w Parku Oliwskim, w zajebistą pogodę, trzeba zrobić rajda pod Mewtwo, bo tu w tym tygodniu jeszcze nie robiłem, magnetona sobie szybko zbijemy i lecimy znowu na Gajojców na jedenastą trzydzieści, mam nadzieję, że zdążymy. Musimy zdążyć. <sighs> Musimy zdążyć na niego. Najgorsze jest to czekanie, także nie wiem, myślę, że po prostu nie iść do auta już w tym momencie, a nie stać. Ale tu przynajmniej trochę mniej pada, pod, pod drzewami jesteśmy. <clears throat> Nie, ja od razu napiszę, że Gajojców na jedenastą trzydzieści. Znaczy na trzydzieści pięć.
W czasie nagrywamy się w zajebistą pogodę znowu. Ale jak jest ten gym pod Mewtwo, to są wszyscy.
Ej kurde, no nie mogę się zalogować.
Jesteś skazana na YouTube'a.
Nie.
No jestem, no. W końcu!
W końcu. Teraz pójdą wyświetlenia. Wszyscy na niego czekali.
Stary, będziesz miał dwa razy więcej subskrypcji.
Ile sekund?
dwadzieścia.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
No.
Aha. Nie chcecie wejść tutaj, wejść.
Co ci się znowu porąbało?
Nie wiem, no mi się w ogóle jeden drugi telefon wyłączył.
No chuj na dwa.
Chyba, że ile? Chyba, że ci...
trzynaście.
Czekaj, kurwa, poniżej dziesięciu już nie wejdę, nie?
Nie. Już jest dziesięć.
No dobra, to dupa może totalnie być.
No ale co ty masz? A ten drugi telefon?
Też nie się. No ja ci mówię, no z telefony, to jest typowe na tym. Wyjdziesz, minut jeden.
Setka jest.
Kto?
U Asi.
Tak? Ale teraz żeby złapała, nie?
Na ananasie.
Na ananasie. <laughs> Setka na ananasie.
Na tym.
Bijemy, bijemy. W ogóle w ile to bijemy? osiem.
No. E, pójdź.
Ej, kurde, to
On ma water gun, e, tego, hydropompę czy nie? Nie ma hydropompy, to dobrze. Nie lubię, jak ma hydropompę.
Ja znowu będę przyspieszać, weź coś mów.
No mówię cały czas, że nie lubię, że ma hydropompę i w ogóle to jest pedał, nie orka. Ile w osiem? W osiem osób. Będzie może jeszcze druga grupa.
Tu jest pieseł.
A w ogóle ktoś nie mógł tego, ktoś nie przyjechał, bo nie mógł z garażu wyjechać.
No.
O kurde, jaki dobry.
Ej, no w sumie trochę nawaliło jednak tego śniegu.
Ej, no kurczę, ja jadę teraz Grunwaldzką i nic, zero, nic nie, nie jechało, jakiś pług, nic, zero, totalne. To co rozjeżdżone.
U nas jest polityka.
Ale, Ta, ale słuchaj, jak czekaj, y, kiedy byliśmy pod operą?
Po tym.
Dwa dni temu?
No.
Jak dwa dni temu padał śnieg i wracałem z tego, z pracy z Gdańska, jechałem Grunwaldzką, to zaraz za Błędnikiem pięć pługów kaskarek stało, nie? Czekało tylko aż zacznie padać. A teraz zrąbali totalnie.
Będzie setka?
Nie będzie setki, nie ma takich rzeczy. Już była, już była jedna setka na tym rajdzie dzisiaj.
Ale złapane.
Dziwisz, jak dostaniesz setkę.
<laughs> To będę łapał w aucie.
Nie, nice. No ale złapałeś.
Co, setka jest?
Co?
Setkę złapałeś?
Tak. Złapał źle i wzdycha. Ale kurwa, to on nie na moim koncie.
<laughs> Bo ty dostałeś na swoim koncie dwa razy X-Ride'a.
Teraz na tradzie czekam.
Dobra, ja idę tam.
A czekaj, bo ja mam matę dla młodego, to ci dam zaraz.
Ale to pod kościołem się spotkamy.
A my idziemy pod kościół?
Nie, wariuje mi ekran.
Który kościół?
No tutaj jest kolejny rajd.
Tam Lechia Mural?
Nie. Nie, obok ten drugi kościół.
A, ten dalej kościół.
No, no.
no to dobra, to Podjadę na kościół jeszcze.
Dobra.
Ale kościół się będę nagrywał. Bo chcę w komfortowych warunkach to zbić.
Wejdź do kościoła.
Będę do kościoła.
Jak Adrian.
Masz niekomfortowe?
No niekomfortowe, no.
Tutaj też.
Ekran wariuje, nie? Bo to co chwilę śnieg dostaje się na niego.
Ja dlatego mam parasol.
No ja też jestem pod parasolem, no ale i tak napierci.
No, tutaj pod parasolem, Czekaj, może tak.
Dobra, jakoś już jest trochę lepiej.
Ej, no bijcie to, bo ja jestem ostatnim pokiem już. Nie chcę rejoina. Będzie przypał na YouTubach.
To się wytnie.
<laughs>
Nie.
Nie?
Nie, napadnie chyba. O Jezu.
Bo no, będzie chwilę to nam zejdzie krzyku, nie?
Dawajcie te czacze taki.
Emocje.
Rejoina mam. Coś, coś strzelił?
O. Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Y, teraz.
Teraz szedł.
Jasiek, pilnuj swojego psa.
Zbiłem go, zbiłem go.
Dwa charge T M-ki, jaka beka. trzynaście kulków.
Ale kupa dwa dwa sześć siedem.
Ale gówno, dwa dwa osiem dwa. Ale spróbujemy to i tak złapać.
Nawet nie chcę.
To był chyba akcent na nowym kółku.
Oj.
Było trzeba nie wychodzić tam.
Znowu ci taki dobry uciekł?
Tak, trzysta osiemnaście.
Było trzeba nie wychodzić, tam było dobre rozdanie.
Nie! <laughs> Ledwo dorzuciłem. Jezu, jakie bydle biegnie.
No ona ma cieczkę, przecież jak on by ją dopadł, to ją...
Pierwsza kulka, nawet bez nice'a. Także zobaczymy się na czymś tam gdzieś później, na czymś tam. Jesteśmy w naszym rajdzie. Bałwana rozjebałem. Wchodzimy. Ile zostało czasu? sześćdziesiąt sekund.
Charge T M K, dzisiaj już chyba nie wiem.
Ej, Podejdziesz?
piąta. Piąta Charge T M K.
I kucnij.
Nie będę kucał, bo jest śnieg i jest niewygodnie. dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy, typowy transfer. Ale nawet nie czekam na atak.
Opłacało się
<laughs> Nie dorzuciłem. Zaatakował. Zobaczymy na najsie, może siądzie. Oczywiście, że nie.
Ale dobra. Tak dobrą orkę.
Dobra, łapiemy, żeby były cukierki.
A trafiłeś dobrą? Ty? A ty masz dobrą, faktycznie, zapomniałem.
A ktoś teraz, ktoś teraz coś ma dobrego?
No, poprzedni miałem.
To już dziewięć jeden.
Co? dwa trzy zero siedem.
dziewięć trzy już może być. Może być dziewięć trzy.
Na trzynaście dziewięć sześć, chyba nie pamiętam tabelki całej. Ale dziewięć trzy myślę, że na pewno.
Ła. Lepsze od Krzysztofa.
Great throw.
Ja zero cztery.
Uuu, raz i dwa i i dupa.
Jak to zero osiem? A też, no.
On ci oddał tą swoją osiemnastkę.
No to nie jest śmieszne.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy.
A ja się spokojnie kiedyś się powymieniamy.
Ja czy będziemy rzucać greaty.
No, dostaniesz Groundona,
Nie chcę mieć ekscelentem. Każdy będzie na środku. Cyk. No, atakuj.
Jaka cisza.
No, raz, dwa, trzy.
Trzy chyba jeszcze zakręcenia zimą, no ale poszło.
Kurde, no. Rzucam greata i tak nie łapie.
Zawsze w tą stronę idzie, nie?
No, źle rzuciłem. Raz i dupa. Trzy kulki zostały.
Widziałeś, ile czasu kręciłam?
No, teraz nie czekam, to rzucimy ekscelenta.
Tak, ej, się nie.
Też nie.
Nie,
Ostatnia kulka, kurwa, ja tutaj chciałam na przytrzymanie.
Zobaczymy na najsie.
Jest.
Od razu wyszedł. Dobra, ostatnia kulka to trzeba rzucić ekscelenta, może wsiądzie.
Także tego.
Ekscelent na ostatniej kuleczce. I dzida. Dzida. I subskrypcja, i lajki w górę. I widzimy się dalej w późniejszych odcinkach. Cyk.